Widzowie, przed wami seria kilku filmów z Solo Cash Cupa. Z każdego turnieju na turniej coraz lepiej mi szło. Ja mówię do was teraz z przyszłości, ponieważ wiem, co wydarzy się kilka odcinków naprzód. Zaufajcie mi, po prostu warto śledzić całą tą historię, jak zmieniałem swoje nastawienie, myślenie w głowie i tak dalej.
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Powodzenia, widzowie, good luck, have fun, G L H E.
No ja nie mam solo cash Nice!
Dead. Kazik, tam jest jeszcze jeden? Coachu, czemu nie mówisz nic? Gdzie jest jeszcze jeden?
Ja gram w solo Cupa, mówiłem, żeby ktoś wbił.
Co? Gdzie wbił?
Czemu?
To kurna, to będzie takie dym...
Coachujesz czy nie?
No ja pierwszą grę w solo Cash Cupa gram.
Aha, no to stary, no nie, to ja coacha nie mam?
No to musisz oprócz jesteś fame.
To co? Nie, no nie, dobra, to ja bez coacha, no to G G, to nie ma kwala, nie?
Dobra, jestem, jak tam was?
Walę chować, jo?
Ja dopiero teraz zrobiłem.
White, podjeżdżam. Dobra, odpuszczam. Kurwa, to poza zona idzie, ale dobra.
Niebieskie rzeczy w sumie.
Ej, u mnie w pierwszej gierce raz, dwa, trzy, trzy, kurna, nie są medaliony wzięte, co jest?
No to
Pierwszy zon zaraz
No to masz
idź po nie.
dochodzi.
mega... Jest apteka Straina z Chesta, czy nie?
Jest. Szczerze gówno item no.
Co? Medalion był, leżał medalion! Medalion leżał! No coachowie debilni! No co to jest do cholery? Medalion leży!
Ty masz coachów w ogóle, kurwa?
No nie mam coacha, załatw mi jakiegoś coacha! Gdzie oni znowu są?
No nie wiem, powychodzili.
Był Kazur, wszyscy memki nie wziąłem, no nie chce mi się.
I coacha.
No gdzie są ci coachowie?
Koniec kaszkapa.
No nie, no nie ma kwala, no.
Nie no, ale ty bez coacha nie dajesz rady, serio?
No stary, no nie wziąłem emki, bo cebulę wziąłem za emkę.
No proszę.
Ale czekaj, moneta tu gdzieś leży. Jest!
Trzeci wieżę.
Mam! Złota pompa! Griffin! Ja walę! Tylko emkę dajcie!
Dwa.
Nie mam słabe lobby, idę chyba po wyspę. No nie, przejmują.
Ja nabili chłopu jumpscare'a zrobił.
A dobra, biją się o nią jeszcze, chill. Nice, nara. A co takiego mamy damy? Nic. Będę mądrzejszy i pójdę pierwszy. No za dziewięć. No ten celownik do pompy jest tragiczny. Jednak trzy, dwa, jeden, zero, jazda. Ej, robić to? Albo nie, dobra, bo się boję.
No jest dobra, wygrałem, bez to najlepszy na świecie. Another day, another victory Fortnite. Dobra, się mutuję, bo tak się najlepiej gra jednak. No, nie, nie podniosło mi. Dzięki za smacznego. Ale widzę, że trzeba ten, już wiem jak tu grać te landingi, bo tu musisz jakby na tą broń lecieć od razu. No nie, no mam chyba tragiczny landing. Nie ma co tam lecieć nawet. No nie. Ty, to nie ta górka. Kurde, górki mi się pomyliły, to tu ktoś może być. Kepson potrzebuje landing mapki, stary. Załatw mi, stary. Ma ktoś, widzowie, landing mapkę na, na ten domek? Powiedzcie mi na, na to, to, to. Potrzebuję. Na finały, to jest ważne. Ej, mogę tu wędkować w sumie. Czekaj, wezmę wędkę se. Dobra. Na jakieś porady, bo jestem zdenerwowany. Graj sobie na spokojnie pod lejcika, stary. Tyle ci powiem. No serio, on tu nie ma zona jeszcze. Zamknijcie mordy. A, a, a. Odwaliłem manianę. No i odwaliłem manianę. Kurde, no o matko, ten jeden ściana mi się postawiła przed mordą. Przez to zginąłem, bo już nie, nie... Dobra, już mogłem, już mogłem postawić tą ścianę. Już wywalone w mac, już mogłem przeżyć, no. Co jest? Dobra, no nieźle. No dobra, ja skautuję. Dobra, tu są. Muszę na ten domek lecieć. No dobra, siedzimy, mam to gdzieś. Dobra, daj mu teczkę raz. Czemu gram takim hotskinem? Ale dobry ten hotskinek. Znowu ten sam zone. Tu zginąłem. Dobra, to wyobraźmy sobie, że to jest ta gierka i muszę się odkuć. Tylko nie mam tutaj metalu, tam miałem. Znowu to samo, znowu tu ten zone. A tam ci latują to. On nie ma nic. Ten chłop. Czy tak... Nie wiesz, że on przeżył.
Dobra, no to jest już żart, to jest już żart, to jest już żart. To jest już żart, a, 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 a.
Wymyślisz nick dla Filipa, który jest fanem K A Z A M.
Nick dla Filipa. Kazik Cox, pozdro.
Ile będzie na safe quala?
osiemdziesiąt punktów, siedemdziesiąt dziewięć, żeby mieć szansę, osiemdziesiąt dwa full save.
Nie idź zonem, w tym zonie nie idź już w zonie moim zdaniem.
Nie wiem, czy on poleciał.
Full do zona, full do zona, jazda. Dobra, i teraz patrz, porozglądaj się, gdzie są ludzie, po, popatrz, gdzie są ludzie ogólnie. Sprawdź, tutaj masz, widzisz, przed sobą masz jednego chłopa, po lewo masz jednego chłopa. Jak on zrotuje, to ty lecisz od razu też.
Ten zrotował? Dobra, to ja...
Drzewa, dobrze, dobrze. Ten to co robi w ogóle? Co, co on odwala?
Nie wiem.
Jesteś w zonie? Buduj boksa. Masz zajebistego megazona pod ciebie. Widzisz, dobry timing byłeś. Natomiast chyba chłop, boksa jest, jest na twoich tego, zobacz, zobacz, nie jest. Nice, zajebiście. Do zona i box od razu. Box, boxuj się, box, dobra, box, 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 box. Teraz tarpuj do zona, masz tyle ma... Ile masz tarpuj? Jeszcze nie jesteś w zonie? Buduj boksa, tutaj buduj boksa. Do przodu jednej buduj boksa. Dobra, nice, zajebioza. Już dawaj, no dobrze. Jeszcze jeden. Dobra, możesz budować boksa, buduj boksa, nice, zajebiście. Do góry, do góry jedno, do góry jedno. Buduj box, nice, zajebiście, box, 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 nie masz matca, nie masz matca, zero mac. Nie ma floper, graj na flopera, jeszcze jeden punkt, graj na flopera. Bo jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba musi paść. Top dziesięć, nice, osiemdziesiąt punktów, do zona. Zona, nice, osiemdziesiąt jeden, zero mac. Dobrze, dobrze, niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to, dobra, dobra, dobra decyzja. Po prawo chyba, chłop, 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 bij się w niego, nie wie o tobie. Nice, zajebioza. Mega, spam, spamuj macami, macami spamuj, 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 spamuj. Myślę, że maca, uważaj tylko, żeby od zona nie paść.
Mam zona? Okej.
Top trzy. Musimy zdropować na low granda. Low ground będziesz musiał zdropować. Dropuj. Jeden build. Nice, zajebiście. Jeden na jeden. Jeden H P, nie możesz tylko od zona dostać. O, G G. O, jeszcze.
Dobra, ale i tak jest git.
Jakieś dziękuję dla coacha?
Dziękuję ko- dla coacha. Jeszcze poproszę o Ernie coacha.
O. Zakład widzowie, czy Kazama zrobi hajs dzisiaj? Proszę obstawiać swoje ciastka ciężko zarobione. Dawaj Kazama.
Ej, mamy siebie w gierce, Kazama.
O kurna.
Ej, to nie leć mi tu.
Ty, ja ci mam nie lecieć.
Lecisz?
Nie no, nie no, nie mam cię, bejtuję.
Dobra, no to nie bejtuj.
Zajebiście Kazik, ale jesteś koksem.
O, to boty są czy... O, już myślałem, że chłopy strzelają.
Bo to. Ja też tak myślałem.
Kazama ma takiego w gierce? No jest to niemożliwe chyba, mi się wydaje, że to fake info jest. Proszę nie dawać fake informacji.
Manuj!
O, Jacob bił ci na live'a, siema Jacob.
Gdzie?
Jacob pisze tak, kibicuję Kazamie, żeby zrobić jej erny, powodzenia Kazik.
Dzięki bardzo, Jacob.
No Jacob cię lubi, Jacob cię mega akurat Kazama lubi.
Dalej coś nagrywa?
Ja, ja też.
A jak bardzo go lubisz?
<laughs> Nie wiem, no. No kocham go. <laughs>
A, czyli mógłby być twoim chłopakiem, mówisz?
Tak, bo
Chciałbyś mieć Jacoba jako chłopaka?
Tak, tak.
Mam Kazika w gierce, to dawaj, wle, wlatuj w niego jak Henio w szynkę. Jacob mi wysłał pięć złotych, napisał tak, jestem chętny na związek Kazama, jeśli to nie przeszkoda.
Ale to jest żart.
Masz czterdzieści dwie osoby, masz taką free grę, stary, nie?
Zrobię sobie przystanek po prostu.
Dobrze, Kazimierz, zajebiście, trzymasz się, zajebiście, ci powiem górki. Co ty odpierdasz za przeproszenie w tym momencie?
No czekam na grapplera, stary.
To leć, leć, leć. Możesz w sumie nawet jeszcze, czekaj, nie musisz nawet, nie musisz nawet, jeszcze trochę możesz.
Czemu nie?
Dobra, gdzieś tutaj się boksuj, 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 boksuj.
Już? Wiem.
Jesteś Kamil czy nie?
Ta, jeszcze imperator dodatkowo.
No i... Od górki, dobrze, dobrze. I leć full do zona, full do zona. No ale, ale, kurna, bambiczek czeka. Free, to jest free, ja ci mówię, z mojego punktu widzenia.
Ta, wiem.
Patrz rotację teraz, patrz rotację, stary, patrz rotację. Błagam cię, ty patrz tą rotację, jak wygląda.
Dobra.
Nie? Teraz, teraz, dobrze, no.
No i długi. Nie, to nie ma sensu ten sezon, tak szczerze. No nie, no.
Ja nie wierzę, jak ty latasz, ja nie wiem, co...
Ale o co ci chodzi? No co ja niby źle zrobiłem? No, no nie wiem.
No nie, no to, to jest twoja wina, no.
No nie wiem, no co, co miałem zrobić, no? Gdyby to chociaż było jego, ja bym sobie zdążył wyjść wtedy.
Jakim cudem kwala nie zrobiłem, no bo za bardzo wukejowałem ludzi. Śmieciów, nie? Z Mustana.
Co?
Chłop, uważaj, stepy, stepy. Na razie
Ja mogę
Gram frajer.
czeka.
czekać, bo ludzie się powybijają, też będzie, wiesz, więc bardziej free. Oho. Tam chce się bić?
O!
Tak? Chyba chcesz się bić? Dobra. Okej.
Dziwny chłop, dziwny, uciekaj, uciekaj. On, on bić chce, bić chce.
Ja stąd wywalam.
No on się chyba będzie gonił. Chyba nie wie. Nie!
Debil. Prawie zginął, daję, no powiedz mi.
Jakbyś trafił tą pompę.
Mi nie strzeliła pompa, ja strzeliłem, ale...
Ej, go zwyzywaj, zwyzywaj go. Jesteś Kawi, no to zwyzywaj go.
Gratulowałem.
Jesteś Kawi, to go zwyzywaj.
Ja jestem Kamil z innego multiversum, bardziej pokojowy.
Haha. W ogóle jak mało medalionów jest wziętych, ja pierdzielę.
No jak?
Właśnie, to się chyba nie pokazuje, wiesz, Kubik, te medaliony.
Tu jest medalion, dobra, idę tam, może nawet zabiję bota.
Możesz pójść, no.
Patrz, bo ten medalion nie brany, może iść tam.
On wygrał to kurwa.
Ale tam jakiś chłop go bije, no ale...
Nie no, biją, no ma jak chcesz, możesz spróbować, stary Kazama, no to jak się czujesz na siłach. Dzisiaj najwyżej mu plecy zrobisz, no próbuj.
Nie, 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 ja chcę wystraszyć jego.
On nie zginął jakoś od tych botów czy coś?
Nadal jest niewzięty w ogóle bot. Drugi stage jest bota.
Ktoś go bije, nie?
Ta.
Dobra, cofam.
Mógłbyś spróbować, mógłbyś leciutko?
To nie dwie osoby, nie dwie osoby.
Ja bym... A to jak dwie to nie, no.
Chociaż nie, to był bot w sumie ten jeden.
Sierny, sierny.
A i tak szczerze to to jest słabe lobby, wiesz o tym, bo serio to jest ten.
No, no, no jest mega słabe, stary, więc nie troluj. Ja, ja miałem też, ja na przykład przedwczoraj też miałem dwie takie free, free gry na finałach, że ja prawie zrobiłem. Tylko no, nie wiem, unlucky. Masz zona, to jest ślera.
Fajnie.
Ej, chłop cię podjeżdża.
Chłop?
Nie gadaj. No co, no albo uciekasz, albo się z nim bijesz. Twoja decyzja. Dobra, ty uciekaj, bo ja, ty się jak paralityk bijesz.
Cio?
Uciekaj, uciekaj, on cię naje sama.
Dobra, zamknij mordę. No już byłem wnerwiony, już mi się nie chciało. No mi gadasz, nie gadaj mi podczas fighta, nigdy mi nie gadaj podczas fighta. To nie wiem po co debil kolejny podjeżdża.
Ja nie wiem, czemu chłopy ci podjeżdżają. To są dwie gry z rzędu, jak się chłopy podjeżdżają. Akurat tu jestem w szoku. Ty, ty, se, ty se normalnie siedzisz w dwóch boksach i oni cię podjeżdżają, tak o.
W dwóch boksach? Ja siedzę w dziesięciu boksach.
No ja właśnie tego, ja będę szczery, ja totalnie czuję tych finałów. Ja nie wiem, oni widzą, że oni widzą drewniane boksy, to podejrzewam, czy co?
Ja będę grał jak zwierzę, zwierzę chyba. Mam to gdzieś, gram jak zwierzę chyba. Serio, wywalone mam. Ja grał normalnie i po prostu sobie będę każdego walił i albo zrobię, albo nie zrobię. Wywalony mam, serio.